Jeśli mówimy o historii Polski w XX wieku, nie sposób jej opowiedzieć bez wspomnienia o generale Władysławie Sikorskim.
Niezwykle ciekawa postać, przykład człowieka obdarzonego wieloma talentami, wieloma zdolnościami.
Ale oczywiście generał Sikorski reprezentuje całym swoim bogatym życiorysem dość skomplikowaną drogę, zarówno gdy idzie o stronę militarną jego kariery, jak też o stronę polityczną.
Mieszkał tutaj w Galicji. On tutaj chodził do liceów galicyjskich, studiował we Lwowie, był znany tutaj w tym środowisku.
Odbył też roczną służbę jako tak zwany ochotnik i okazało się, że tu też ma talenty. To była kariera, przypomnę, w armii austriackiego zaborcy, co nie znaczy, że nie był on zaangażowany w kwestie narodowe. Sikorski był jednym z inicjatorów stworzenia tak zwanego Związku Strzeleckiego. Wywarł duży wpływ na szkolenie wojskowe przyszłych legionistów. Zazwyczaj Legiony Polskie utożsamiamy z Piłsudskim. Zapominamy, że to Sikorski był jednym z inicjatorów. W tym okresie wspiera działalność Piłsudskiego jako legionowego dowódcy. Problem polega na tym, że ich drogi w pewnym momencie się rozejdą.
Austria już jesienią 14 roku de facto wojnę przegrała. Jej armia została kompletnie pokonana. Główny prym na froncie wschodnim zaczęli wieść Niemcy pod wodzą Paula von Hindenburga, feldmarszałka, i oni zaczęli decydować o sprawie Polski. Sikorski chciał tworzyć polską armię, polskie siły zbrojne przy Niemcach, ten Polnische Wehrmacht, natomiast Piłsudski nie. I tutaj doszło do wielkiego konfliktu między tymi dwoma panami i do ogromnej nienawiści, która potem przez całe dwudziestolecie międzywojenne miała miejsce.
Generał Sikorski był jednym z najzdolniejszych, a być może po prostu najzdolniejszym dowódcą liniowym, jakiego miała II Rzeczpospolita. Sam Józef Piłsudski, zestawiając w takim tajnym dokumencie swoje opinie na temat najważniejszych dowódców liniowych, wystawił najwyższe świadectwo właśnie Sikorskiemu. Przede wszystkim powodem do tego była latem 20 roku rola generała Sikorskiego jako dowódcy V Armii, która brała na siebie główny ciężar uderzenia sowieckiego w Bitwie Warszawskiej. Piłsudski wykonywał ten manewr okrążający, ale to Sikorski utrzymywał cały impet Armii Czerwonej i znakomicie potrafił tę obronę zorganizować.
Gdyby on zawiódł, To żadne błyskotliwe manewry z Nadwieprza, żadne poświęcenie w obronie Warszawy nie miałyby znaczenia. Gdyby tam zawiódł Sikorski, no to bolszewicy wzięliby Warszawę od tyłu, od zachodu. I wtedy my znaleźlibyśmy się w gigantycznym kotle sowieckim, bolszewickim, a nie Sowieci w naszym. Bronił, będąc w sytuacji niemalże beznadziejnej, nie puścił bolszewików. Właśnie, on był świetnym teoretykiem wojskowości. Jego książka o przyszłej wojnie jest wręcz wizjonerska. To on przewiduje blitzkrieg niemiecki, czyli rolę sił pancernych. To on przewiduje potężną rolę lotnictwa w przyszłej wojnie.
Sytuacja, w której Sikorski został powołany na premiera, była bardzo specyficzna. Otóż Polska podnosiła się po zamachu na prezydenta Narutowicza.
Okazał się energicznym premierem i wiele ważnych reform zaczyna się w czasach jego rządów.
Spacyfikował te nastroje takie rewolucyjne w Polsce i dopiero w maju 23 roku ustąpił z funkcji, kiedy zawiązany został rząd Hieno-Piasta. Ale pełnił też dosyć wysokie w wojsku funkcje, był też ministrem spraw wojskowych. Po przewrocie majowym w 26 roku, kiedy do władzy doszedł Piłsudski, od razu Piłsudski usunął Sikorskiego z wojska.
Sikorski nie bardzo wie, co ze sobą zrobić. Jeździ do Francji na kursy dalej szkoleniowe, nawiązuje szereg relacji z francuskimi politykami. W roku 1935 zmarł Józef Piłsudski.
On wtedy też wyjeżdżał do Szwajcarii, gdzie tam pod koniec lat 30. powstał Front Morsz.
To było porozumienie właśnie grupki liderów opozycyjnych.
Niewątpliwie czarną plamą w moim przekonaniu na karierze politycznej Sikorskiego kładzie się jego podporządkowanie polityczne francuskiemu patronatowi.
Zdaniem Sikorskiego i innych członków Frontu Morsz nadciągała nowa wojna i ona była nieuchronna. Historia przyznała rację Sikorskiemu, że obóz pomajowy był absolutnie nieprzygotowany do tego, co nastąpiło. W momencie, w którym upadło państwo polskie, On uzyskał tekę premiera.
W listopadzie 1939 roku został również Sikorski naczelnym wodzem sił zbrojnych.
Oczywiście Francję trudno traktować jako wroga Polski, takiego jak Związek Sowiecki czy Niemcy hitlerowskie, ale sam fakt podporządkowania, całkowitego podporządkowania woli politycznej obcego państwa niewątpliwie utorowało mu drogę ostatecznie do objęcia funkcji premiera i naczelnego wodza w krytycznym momencie, w końcu września 1939 roku. Wiadomo było, że decyzje suwerenne Polski były inne, ale to Francja narzuciła Sikorskiego wtedy. Być może był to najlepszy kandydat, ale nie wybrany przez Polskę, tylko wybrany przez Francję.
Sikorski od razu rzuca się do roboty. Po pierwsze deklaruje, że rozliczy przywódców obozu pomajowego i faktycznie to następuje.
Planował początkowo stawienie oporu i walkę dalszą z Niemcami w oparciu o Francję.
Generał Sikorski tę polską armię godzi się rozparcelować. Francuzi, tu potrzebujemy brygady, tu potrzebujemy dywizji, tu potrzebujemy 6 pilotów, tam potrzebujemy następnych 6 pilotów. Tak to jest. Kiedy się dzięki cudzej protekcji zdobędzie jakieś stanowisko, to potem trzeba za to zapłacić.
W maju nastąpiło uderzenie niemieckie, obrona francuska została przełamana, a te dywizje polskie rozbite.
Nikt nie spodziewał się tak widowiskowej klęski Francji. Sami Francuzi byli zaskoczeni.
Natomiast Sikorski z rządem uciekł do Londynu. No i potem Sikorski tworzył armię polską w oparciu o Wielką Brytanię. Tworzono oddziały w Afryce, tworzono też dywizję pancerną generała Stanisława Maczka w Szkocji. No, cały czas te działania były podejmowane.
This time on the east coast of Scotland. He was accompanied by Mrs. Churchill, and with General Sikorski they watched a march past of Polish troops.
Na Wyspach Brytyjskich generał Sikorski kontynuował politykę rozliczeń z obozem pomajowym.
Obóz Węży, czy Wyspa Węży, gdzie byli internowani polscy oficerowie, ludzie nie wytrzymywali, no bo oni widzieli, Polska okupowana, armia rozbita, każdy jest potrzebny.
W sytuacji wojny, kiedy obce państwa okupują naszą ojczyznę, traktowanie politycznych przeciwników sprzed wojny jako głównych wrogów, rezygnacja z możliwych talentów, którymi dysponowali dawni zwolennicy marszałka, to wszystko jest jakimś świadectwem politycznego zacietrzewienia Sikorskiego.
Wykorzystuje klęskę ojczyzny do uregulowania własnych osobistych porachunków.
The flags of the Soviet Union and the Polish Republic waved side by side on Moscow airport, awaiting the arrival of the Polish Prime Minister. General Sikorski had flown to the Soviet capital, where he was met by Monsieur Molotov to discuss matters of common interest to the two neighboring states.
Niemcy napadają na Związek Radziecki.
Związek Sowiecki jest pod ścianą,
Tutaj Sikorski nawiązał układ Sikorski-Majski.
czyli porozumienie z lipca 1941 roku.
Układ ten jednak jest krytykowany, gdyż nie zawiera jednego elementu, mianowicie nie zawiera poszanowania przez Sowietów polskiej wschodniej granicy.
Sikorski wówczas robi rzecz Chyba najważniejszą. To znaczy rzeczywiście zaniedbuje kwestie dyplomatyczne, kwestie granic, ratuje ponad 100 tysięcy Polaków. I podpisując to porozumienie szybko, bez zgody rządu, bez zgody prezydenta, popełnia oczywiście fatalny błąd polityczny, natomiast robi rzecz absolutnie najważniejszą. Ratuje ludzkie życie.
Przesilenie nastąpiło w kwietniu 1943 roku, kiedy Niemcy odkryli groby w Katyniu.
Powoduje to bardzo duże napięcia w relacjach między Sikorskim a Związkiem Radzieckim.
Sikorski próbował te kontakty jakoś odnowić, no ale nie miał możliwości, dlatego że niespodziewanie dla wszystkich zginął 4 lipca 1943 roku w katastrofie gibraltarskiej, która do dziś dnia nie jest wyjaśniona.
Całe mnóstwo pytań bez odpowiedzi. Dlaczego naczelny wódz Wojska Polskiego, które ma najlepszych pilotów na świecie, leci samolotem pilotowanym przez Czecha?
Samolot wystartował i chwilę potem uderzył w morze. Przeżył tylko pilot, który nie pamięta nawet momentu założenia kamizelki.
Brytyjczycy powinni dokumenty dotyczące Gibraltaru ujawnić już dawno, tymczasem cały czas przedłużają ich tajność.
Do końca nie wiadomo, czy to był wypadek, czy to był zamach.
Krąg osób, który na zamachu zyskał, jest na tyle szeroki, że sprawcy ciężko jednoznacznie wskazać. A kto zyskał? Zyskali Niemcy, zyskali Sowieci. Krąg osób, który odniósł realną korzyść, jest naprawdę duży.
Żaden z polskich polityków, którzy się bardziej angażowali później w politykę, nie dorastał mu, no nie wiem czy do pięt, ale zdecydowanie nie dorastał mu nawet do ramion, jeśli chodzi o autorytet, o posłuch wśród żołnierzy, o szczerość. Natomiast no, na miły Bóg, po śmierci Sikorskiego przychodzą karły, które nawet się nie potrafią wspiąć na ramiona giganta. No, Mikołajczyk jest jeszcze bardziej ambicjonalny i kierujący się własnymi zupełnie ambicjami. Jeden, który mógłby dorosnąć na pewno do rangi czy do poziomu autorytetu generała Sikorskiego, czyli generał Kazimierz Sosnkowski, ma taką postawę, że jest żołnierzem, a nie politykiem.
Mikołajczyk, prezydent Zaleski później, czy minister Zaleski wcześniej, minister Raczyński, ale żaden z nich nie ma autorytetu i pozycji Sikorskiego i sprawa polska po 4 lipca 1943 roku właściwie zaczyna upadać. Gdyby był Sikorski, to pewnie Teheran nie byłby aż tak dla Polski niekorzystny. Na pewno możemy powiedzieć, że zabrakło go w tym roku 1943 i w roku 1944, że to dla Polski jego śmierć była rzeczywiście wielką stratą. Jednym z przeciwników Sikorskiego był Józef Czapski. Kiedy generał Sikorski 5 grudnia 1941 roku przylatuje do Buzułuku, gdzie się mieści sztab armii Andersa, Czapski go widzi i pisze: zobaczyłem człowieka, na którego spadło mnóstwo ciosów. Człowieka, który pracuje ponad ludzkie siły, który potrafił jednak na końcu wznieść się ponad własne małe ambicje i jeszcze mniejsze animozje.
Generał Sikorski w naszej historii zapisał się przede wszystkim jako wódz naczelny i w pewnym sensie to ważniejsze jeszcze, jako symbol trwałości oporu polskiego przeciwko zniewoleniu po wrześniu 1939 roku. W tym sensie pozostaje w sercach każdego, kto czuje się patriotą polskim.